Witam wszystkich ponownie na moim kanale, Darek z tej strony. Jak widzicie, znajdujemy się w przepięknych okolicznościach przyrody. Nie bez przyczyny wybrałem takie miejsce, ponieważ dzisiejszy materiał chciałem poświęcić perfumom typowo świeżym, takim świeżakom, a więc wybrałem to miejsce. Bardzo tu lubię to miejsce, przyjeżdżam tutaj od czasu do czasu, jeśli tylko pogoda pozwala. E, tutaj sobie robię nieraz pikniki, takie mam jakąś michę ze sobą, siadam sobie. Bardzo fajne, spokojne miejsce, aczkolwiek od czasu do czasu to właśnie takie kwestie techniczne, może tu przejechać samochód, ponieważ z tyłu za mną jest droga, no nic na to nie poradzę. Następną kwestią techniczną, jeśli będzie słychać wiatr, zapomniałem tego pochłaniacza wiatru, a więc mam nadzieję, przestawiłem trochę mikrofon, że nie będzie tego aż tak słychać, bo chciałbym, żeby ten materiał wyszedł jak najlepiej. A więc przygotowałem dzisiaj pięć flakonów takich typowych cytrusów. O niektórych wspominam dosyć często, o niektórych rzadziej, ale wszystkie te już na pewno widzieliście na moim kanale. Nie będę przedłużał, przechodzę do rzeczy. Pierwszymi, pierwszymi perfumami są to takie świeżaki, ja bym powiedział, ale stonowane, takie raczej kremowe, nie takie z pazurem. I perfumy z domu Thameen, a te nazywają się Green Pearl. Jeszcze jedna kwestia techniczna, może nie być widać dobrze flakonu, no ponieważ dzieli nas dystans od kamery, a więc i tak po nazwie, jeśli ktoś będzie zainteresowany, to po nazwie na pewno znajdzie zdjęcie na Google. A więc Thameen Green Pearl. Te perfumy, tak, bardzo, bardzo aromatyczne, ale mówię, te są wygładzone. W tych perfumach nie ma takiego, yy, nie ma takich brutalnych cytrusów, jak ja to nazywam, bardzo stonowane. Może raczej te perfumy, jeśli miałbym się kłócić, to takie idealne by były na wiosnę, ale z tego względu, że naprawdę jest tutaj dużo tej yy, świeżości, dużo cytrynowości, a więc na taką porę jak najbardziej. Thameen Green Pearl. Następne perfumy. Perfumy z hiszpańskiego domu Santa Eulalia, te nazywają się Citric. Widziałem porównania tych perfum do Portofino od Toma Forda. Niestety nie mogę tego stwierdzić, wąchałem je gdzieś kiedyś, ale nic mi, nic mi to w tym momencie nie mówi. Ale same perfumy naprawdę są e, bardzo, bardzo fajne. Bardzo aromatyczne. Tutaj e, ta świeżość jest aromatyczna, nie, nie jest taka, nie jest taka sklepana, że tylko i wyłącznie cytrusy czuć, ale jest tutaj innych trochę dodatków, a więc jak najbardziej na taką aurę pogodową perfumy można by przeznaczyć.
O, naprawdę drzewno, drzewno takie, yy, ja bym powiedział, drzewno aromatyczne z dodatkiem yy, cytrusów, jak najbardziej yy, wpadające w takie otoczenie, a więc gdzie jest woda, yy, może niekoniecznie plaża, ale akurat woda i gdzieś skały, tak jak, yy, tak jak to ma miejsce na przykład, yy, skoro jest porównanie do Portofino, więc coś podobnego do Portofino. A więc Santa Eulalia Citric. Jedziemy dalej. Następne perfumy, też dawno o nich wspominałem. Perfumy z domu Acqua di Parma, a te nazywają się Colonia Essenza. W przypadku tych perfum, o, tutaj też dużo cytrusów, ale dla mnie tutaj te, te, te cytrusy akurat to tak jakby były przyprawione taką, taką szczyptą jakiejś kwiatowości, jakichś kwiatów w ten sposób. Mnie to nawet trochę przypomina, jakby tam fiołka było delikatnie, ale to tylko taka moja interpretacja. Bardzo, bardzo fajne perfumy na ten czas, okres, jak najbardziej, bardzo dobre parametry. Acqua di Parma ogólnie cieszy się, przynajmniej z tego, co, z tych, co ja znam, cieszą się dobrymi parametrami. Te typowe takie cytrusy, te naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jedziemy dalej. O tych perfumach, te perfumy zachwalam za każdym razem, kiedy mam je w ręku, a więc Bohemian Lime z domu Goldfield and Banks. To jest sztos. Dla mnie te perfumy to jest dziesięć na dziesięć. To są perfumy, jak robiłem pro, odcinek kiedyś, nazwałem, że to są perfumy szpanerskie i zdania nie zmieniam. To są bardzo takie, bardzo takie, ja bym powiedział, fantazyjne perfumy. Spokojnie mogę powiedzieć, że te odkrycie tych perfum ja bym stawiał na tej samej półce rangę, rangę tego, rangę wydarzenia, na przykład jak odkrycie samego Creeda Aventusa, gdzie kiedyś wywołał ogromną euforię, ale ja wam powiem, że te perfumy na mnie zrobiły naprawdę bardzo, bardzo duże wrażenie i według mnie to są jedne z najlepszych takich perfum, tym bardziej, że cena jest naprawdę adekwatna do, do samych perfum. Ja oczywiście mogę tylko i wyłącznie opowiadać o perfumach z tego flakonu. Ja je kupiłem zaraz, jak wyszły do sprzedaży. Nie wiem, co tam się teraz dzieje, ponieważ nie miałem do czynienia, ale tutaj ja w tym flakonie mam wszystko. Tu jest moc, tu jest projekcja, no i sama kompozycja to jest mistrzostwo świata. To jest dziesięć, to jest jedenaście na dziesięć. Zawsze będę o tym mówił i bez, bez żadnego podziału na, na wiek. Od, od młodego do starego można tych perfum używać. Jest tutaj klasa, jest tutaj szyk, jest na pewno unikalność. Bohemian Lime, Goldfield and Banks.
I następne perfumy ostatnie, no to jest taki, to jest taki dla mnie, ja bym powiedział, typowy jeden, ponieważ mam kilka, a co, to, co raz odkrywa się nowe. Jest to Xerjoff Nio z kolekcji Shooting Stars, a więc to jest taki mój letni signature scent, jeden z wielu, ale te perfumy to jest też poezja dla mnie. Powiem wam, że te perfumy nie podeszły mi na samym początku, ja je miałem z próbki i tak trochę kręciłem nosem, musiałem dojrzeć do tych perfum męskie. O, ta, ta drzewność, neroli, ja kocham neroli w perfumach, drzewność neroli, w dodatku perfumy skomponowane właśnie pod mężczyznę, no jak najbardziej. I to jest do wyjścia na zakupy i do wyjścia na wesele w ładny, ciepły dzień, na każdą okazję. To są jedne z najlepszych też perfum, jakie ja znam, jeśli chodzi o perfumy cytrusowe, więc jest świeżość, jest ten pazur tutaj, jest ta cytryna agresywna, jest taka zieloność i jest właśnie taka, ja bym powiedział, męskość w tych perfumach, to co ja w nich dostaję. Nio od Xerjoff. A więc to by było na tyle z tego pięknego miejsca. Piszcie swoje typy na taką ładną pogodę, na ciepłą pogodę, bo już się sezon oczywiście zaczyna. Piszcie, jakie, jakie wy macie typy, czego wy będziecie używać, co byście chcieli może używać, co macie na oku, coś na, na liście zakupowej. Chętnie posłucham. Widzowie też czegoś się dowiedzą. A ja tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się. Hej!